Siema, siema, ja jestem Maciek. Zapraszam was na kolejny film. E, dzisiaj znowu pogadamy sobie, sobie o patchnotach. E, zanim zaczniemy, przypominam, że istnieje polska strona poświęcona A F K Arena. Jeśli jesteście zainteresowani, rzućcie okiem w opis. Znajdziecie tam też linki do mojego Discorda, Instagrama i innych takich rzeczy. E, jeśli was to interesuje, to sobie sprawdźcie. Dobra, nie przedłużając, yy, ponownie wchodzą dwie postacie. Zaczniemy sobie od tej fajniejszej, której niestety nigdy nie zrobicie, ja nie zrobię i nikt, kto nie sprzedaje swoich nerek na czarnym rynku, nie zrobi. Także możecie sobie ją zdobyć, ale będzie wam tylko ładnie wyglądać, nic więcej. <laughs> Dobra. Ma spoko umiejętność yy, specjalną. Kolejna postać, która ma fajne C C. Ym, Mehira oczarowuje wszystkich przeciwników, powodując, że zaczną atakować siebie wzajemnie podstawowymi atakami przez kilka sekund. To brzmi bardzo y, fajnie, z-, zwłaszcza jeśli przeciwnik ma jakiegoś y, Sarvasa, czy coś w tym stylu, albo jakiegoś Brutusa. To może być bardzo fajne. Mm, także spoko postać. Y, kolejna umiejętność to mm, Mehira używa swojego bata do zadania oczarowanych obszarach. Jezus Maria, oczarowanych. <laughs> Widzicie, zostałem o-, oczarowany przez tą postać. Dobra, Mehira używa swojego bata do zadania obszarowych obrażeń wsz-, wszystkim bohaterom naprzeciwko niej. E, łącznie z sojusznikami. To w sumie troszkę się, nie? Skoro może bić swoich soju-, sojuszników. Dobra, jeśli trafi sojusznika, jego pośpiech oraz opanowanie energii zostanie zwiększo-, zwiększone na kilka sekund. Dobra, <laughs> czyli, czyli jest lepiej niż myślałem. Myślałem, że zadaje im obrażenia, ale tak naprawdę ich buffuje, więc całkiem okej. Dobra, kolej, kolejna umiejętność zadaje obrażenia pojedynczemu celowi oraz redukuje obrażenia otrzymywane przez Nehirę od wybranego celu przez kilka sekund. To jest spoko. Równocześnie Nehira wysyła procent aktualnego zdrowia przeciwnika, aby odnowić swoje. Wysysa. Nie wysyła, tylko wysysa, wybaczcie. No, to powiem wam, że spoko postać. Chyba nawet na tanka by się dała. Chociaż nie, biorąc pod uwagę, że ona ma ten swój page, to najlepiej właśnie, żeby z tyłu stała. I w ten sposób będzie buffowała, na przykład jeśli macie Brutusa, to fajnie by go buffowała, nie? Stojąc za plecami. Na starcie, to jest chyba pasywka. Na starcie bitwy y, Mehira poświęca procent swojego aktualnego zdrowia, aby przyzwać kilka sługusów. O, czyli coś w stylu mm, tego nieumarłych, zapomniałem jak on się nazywa. Sługusy automaty-, automatycznie atakują wrogów oraz przekazują część zadanych obrażeń Mehirze w postaci zdrowia, czyli spoko.
Gdy Mehira otrzyma śmiertelny cios, poświęca jednego ze sługusów, aby odnowić procent swojego maksymalnego zdrowia. I powiem wam, że to jest bardzo fajne. Ona, mi się wydaje, że może być stać naprawdę z przodu. Jako, jako taki tank. Całkiem okej. Okay. No ale minus jest, ta, jest jej taki, że bardzo ciężko będzie ją zrobić. Ja Ezisha w ogóle nie wiem. Nie, nie wiem, Boże, nie wiem. Nie mam. A co do Atali, to gram prawie trzy miesiące i mam ją na Elicie Plus. Yy, brakuje mi pięćdziesiąt tysięcy punktów, żeby zrobić ją na legendę. I to po trzech miesiącach gry, także pomyślcie, ile zajmie wam zrobienie tej postaci. Chyba że, nie wiem, coś, jakąś nową mechanikę dodadzą. Ale nie zapowiada się. A, zapomniałem też wspomnieć, że te wszystkie grafiki są z tej strony polskiej, także yy, możecie im podziękować ładnie. Dobra, kolejna postać z leśniczych. <laughs> Gorwo. Ym, wygląda trochę, jeśli gracie w ten ym, Paladinsy, to tam jest taki koleś, który jest żółwiem i on podobny jest do tego. Dobra, umiejętność specjalna. Yy, Gorwo ryczy gniewnie, zadając pewną ilość obrażeń wszystkim przeciwnikom, przeciwnym bohaterom. Yy, ryk Gorwo może sprowokować przeciwników w określonym promieniu. Przez kilka sekund przeciwnicy będą atakować Gorwo zwykłymi atakami. To jest ok. Tylko obawiam się, że będzie szybko umierał. <laughs> Przez, właśnie przez to. Ym, Gorwo, używając swojej umiejętności, może również odbić pewną część otrzymanych obrażeń napastnikom. Dobra. Cofam, co powiedziałem. Będzie, w sumie nie cofam, bo będzie szybko padał, ale w międzyczasie będzie odbijał obrażenia, więc całkiem okej. <laughs> Okay. Gorwo atakuje przeciwników, unosząc się ich w powietrze i rzucając z wysokości na środek pola bitwy, zadając obrażenia obszarowe i ogłuszając przeciwników na kilka sekund. Kolejna postać z C C kami, też bardzo fajne. Gorwo nie może być celem podczas używania tej umiejętności, czyli całkiem okej. Chwila niewrażliwości. Gorwo zmienia swój wojenny młot co kilka sekund, powodując, że następny atak będzie uderzeniem krytycznym, zadającym obra- obrażenia obszarowe oraz ogłuszy pobliskich przeciwników, czyli same C C ki ma, całkiem spoczko. Razem z tą Mehirą, do tego jakaś Tasi, Nemora. Panowie. I dziewczyny, zapomniałem o dziewczynach. Może być bardzo dobry, yy, zwłaszcza na arenę. Yy, po dołączeniu do bitwy Gorwo na kilka sekund aktywuje yy, dookoła siebie tarczę odpowiadającą procentowej ilości jego maksymalnego zdrowia. Tarcza jest aktywowana za każdym razem, gdy Gorwo używa swojej super umiejętności. A, No to powiem wam, że całkiem sympatyczny zawodnik z niego. Bardzo mi się podoba. Czyli wchodzą dwie postacie, z czego jednej nigdy nie zrobicie. Druga jest też świetna. No i będzie o wiele łatwiej ją zrobić. Czyli powiem wam, że na propsiku, jeśli chodzi o nowe postacie. Dobra, przejdźmy do, do patch note'ów. Ym, tym razem mam przetłumaczone patch note'y. Yy, pięknie, ładnie od kolegów ze strony. Pozdrawiam pana Sebastiana, bo on to zrobił. Yy, dobra, mm, dwie nowe postacie, rozmawialiśmy już o nich. Nowe dodatki i optymalizację. O, optymalizację. No normalnie szał. Dodano dwie nowe rozdziały kampanii, rozdział dwudziesty ósmy i dwudziesty dziewiąty. Nie mogę się doczekać, aż tam dojdę za dwa lata. Bardzo mnie to cieszy, ten, ta nowość. Dodano dwóch nowych niegrywalnych wrogów na mapach dwadzieścia trzy plus. Czyli za parę miesięcy zobaczę, co to za wrogowie. Całkowicie przeprojektowano stronę portretową bohaterów. Świetnie, na pewno to y, pomoże nam zdobyć y, te, ty, ty, tych bohaterów, co potrzebujemy. Y, dodano nową funkcję automatycznie wycofującą nowych, zwykłych bohaterów w rozklekotanym wozie. Mm, spoko. Nie trzeba będzie tam się męczyć i klikać, jak debil. Y, dodano kilka nowych reliktów w labiryncie arkanów. Mogliby napisać, jakie to są relikty, bo nic nie napisali, więc troszkę słabo. Może jak będzie ich kilka, to nagram film. Nie wiem, czy, czy się będzie opłacało, taki krótki w sumie, ale zobaczymy. Zoptymalizowano metodę sortowania bohaterów, to jest ok. Zoptymalizowano wyświetlanie informacji o skuteczności ataku i formacjach. Ym, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Nie wiem, jak to może wyglądać. Gracze, którzy nie zalogowali się do gry przez okres jednego sezonu, nie będą kwali- kwalifikować się do turnieju pretendentów legend. To dotyczy tych, co mm, są podłączeni do specjalnego y, aparatu, y, bo nie mają nerek, bo wszystko wydali na diamenty, nie? To właśnie tyczy się tych osób, które właśnie biorą udział w tej arenie, dla tych najmocniejszych. Ym, dobra, bo się zgubiłem. <clears throat> Dodano możliwość regulacji głośności muzyki oraz efektów dźwiękowych. Nie wiem jak wy, ale ja gram cały czas bez głosu, więc useless. <laughs> Ym, usunięto błąd graficzny pokazujący możliwość założenia na bohatera lepszego wyposażenia, mimo że posiada on najlepsze z możliwych. No to u mnie często występowało i bardzo mnie to denerwowało. Czyli spoczko. Dodano nową przygodę w Wierzchołkach Czasu, Osobliwe Królestwo. Niestety Ja się tam nie dostanę w najbliższym czasie. Nie pamiętam w sumie, kiedy ostatnio wierzchołki robiłem. Bardzo mnie denerwują, więc sobie odpuściłem trochę. Ulepszę postacie, to może coś tam porobię. Yy, balans bohaterów. Potęga natury. Zwiększe, zwiększono częstotliwość zwykłych ataków Ogiego. Wiecie co? Tak sobie myślałem. Nie wiem, po co oni się skupiają na tych postaciach, które są tylko do stu sześćdziesiątego poziomu, zamiast się skupić na tych yy, czteroskillowych, które są useless, zamiast je ulepszyć jakoś, zrobić, że będą grywalne, to się skupiają na takich, które w pewnym momencie będą useless. Yy, wszystko widzący totem od teraz będzie pozycjonowany obok najsłabszego sojusznika z uwzględnieniem działania efektu obszarowego. Yy, to chodzi o Numisu, jeśli się nie mylę. Usunięto problem stawiania totemów na krańcu ekranu. Oni cały czas mają problem z tymi totemami. Cały czas co patch wychodzi, to cały czas coś z nimi robią. Zwiększono szybkość w ramach umiejętności fanaty z... No, powiem od razu maksymalne, z trzydziestu pięciu procent do pięćdziesięciu procent, czyli w sumie sporo większy, Boże, nie umiem się wysłowić, duży buffik. Ym, to chodzi chyba, nie wiem, nie wiem jaką postać chodzi. Muszę napisać Sebastianowi, żeby jeśli następnym razem będzie chciał tłumaczyć, to żeby napisał postać, bo w sumie jestem troszkę teraz... Hmm, teraz nie wiem, o którą postać chodzi. Dobra, idziemy w dół. W sumie przewinę całe. Hmm, dłoń lasu. Gdy Kas korzysta z umiejętności cios z unikiem, może być teraz atakowana. Yy, no ale nie może odnieść obrażeń ani zostać oszołomiona przez kontrolę umysłu. Ponadto w trakcie używania tej umiejętności może być uzdrowiona przez pozostałych sojuszników. Wiecie co? Powiem wam, że Kas to jest jedna z takich słabszych postaci w grze, mi się wydaje. Jakaś taka lipna się wydaje. No ale właśnie mówię, powinni się skupić właśnie na tych postaciach czteroskillowych, a nie się tam jakimiś trzyskillowymi zajmować. Siewca śmierci. Umiejętność Shemiry z Syfon Dusz będzie teraz, przerywa będzie teraz przerywana, jeśli utraci ona zdolność do atakowania przeciwników. Czyli jeśli ktoś jakiegoś chyba stuna rzuci czy coś, to będzie jej to przerywało. Troszkę taki nerf, no ale i tak będzie mocno, więc niby nerfiem, ale tak naprawdę to tam mało co. Pomiot piekielny. Zwiększa zasięg zwykłych ataków Ezisha, aby poprawić dopasowanie do animacji. Mm, no okej. Troszkę go naprawiałem. On i tak jest spoko postacią, tylko niestety nie dla śmiertelników. Zaparty dech. Usunięto błąd, z powodu którego umiejętność pierwsza krew powodowała obrażenia i ogłuszenie u niewłaściwych przeciwników. Czyli po prostu naprawili to, co spieprzyli.
Okej, panie i panowie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że troszkę wam pomogłem. Ym, standardowo zapraszam was na mojego Discorda, Instagrama, Snapchata i tam do grupy mojej na Facebooku. Jeśli was to interesuje, to zapraszam. Przypominam też o polskiej stronie A F K Arena. Ym, jest też grupa i strona internetowa, która jest w budowie. Jeśli was to interesuje, oczywiście linki będą w opisie, także ym, sprawdźcie sobie, jeśli was to interesuje. No tymczasem ja się będę z wami żegnał. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie.